Naduń, jesteśmy na spacerku. Ptaszki ćwierkają. Ojojoj. Ptaszki ćwierkają. Tak? Mama ci poprawi troszkę. Poczekaj, kochanie. Ojojoj, bo bam zrobisz. Chodź, idziemy na spacerek. Zaraz ci poprawię ten komin.
态度我
Tatuń został w domku.
Nie.
A gdzie jest tatuń?
Tu.
W domku został, tak. Chodź, Nadusiu. Chodź, idziemy na huśtawkę.
Tu nie. Tu nie.
Tatuń, tak. Tak tęsknisz za tatuniem.
Ta.
Mhm. Jesteśmy na spacerku i pójdziemy do sklepu chyba, co Nadunia?
Tu nie. Tu, tu nie.
A ona w kółko tatuń i tatuń i tatuń.
Tu nie.
Zawsze tak jest, jak wychodzimy gdzieś, prawda, Naduń? To tobie się wtedy przypomina o tatuniu. Chodź, kochanie, idziemy. Daj rączkę mamie. Hej, gwiazda! E, czy wasze dzieci też lubią same chodzić? Ona nie lubi chodzić za rękę, tylko przez pasy, jak tak naprawdę ja ją wezmę. A tak to jest Zosia Samosia i spaceruje sama. Także tak, wyrwałyśmy się, już jest dosyć późno. Znaczy nie jest późno, tylko już się ciemno robi. Bo jest dopiero godzina szesnasta. Stwierdziłam, że skorzystam z opcji, że mąż jest w domu i wezmę Nadię na krótki spacer, bo tego po prostu potrzebujemy obydwie. Liście zbiera. Ech, nie lubię w tych maseczkach chodzić i niech się dziecko troszeczkę nacieszy. Chodź, Nadusia, pójdziemy do sklepu, kupimy coś dobrego. Obiecałam jej, że na powrocie, że tak powiem, zajdziemy właśnie do sklepu i coś dobrego kupimy. Coś dobrego, czyli pewnie jakąś kinderkę albo coś w tym stylu. Także uciekamy do sklepu. I spadł śnieg. Troszkę śniegu spadło, tak, Nadusiu? Gdzie my jesteśmy? U baby. I u baby spadł śnieg. I jest zimno troszkę, bo Niunia ma czerwony nohal. Tak.
Ale super zabawa, co? Na dół i kamyczki w rączce. No, idziemy zaraz do domku, bo jest zimno. Brrr. U- ulepić bałwana się niestety nie da. No, nie da się ulepić bałwanka jeszcze.
Nie.
Nie da się. Nie, dobrze. To idziemy na dół. Będziesz miała zimne rączki. Idziemy do domku, bo jest zimno. I jak Naduniu się podoba prezencik? Otworzyłyśmy już numerek jeden i numerek dwa naszego kalendarza. Nie zdążyłam Wam nagrać, bo przed chwilką też wróciliśmy z wyjazdu, więc miała zaległe okienko i otworzyła dwa w jednym. Było, była maskotka Pucio i naklejki, a w drugim taki zestaw do pieczenia ciasteczek drewniany, tak Nadusiu? I widzę, że jej się bardzo podoba. Także jeden i dwa mamy za sobą. Jutro będzie numerek trzy. Hello! Kto tutaj się bawi? Co nie, Niuniu? Nie możesz znaleźć? To poszukaj konika, bo chciałam pokazać. Patrzę sobie, tak?
O nie, mama, tu nie.
Nie, nie ma. Zaraz poszukamy, skarbie. Dzisiaj w kalendarzu adwentowym numerek cztery, tak Nadusiu? Był taki pan z widłami, taki zestawik z Pepco. Króliczek i konik. A wczoraj numerek trzy była, Nadusiu, co? Pucio był. O, był Pucio. I książeczka z naklejkami. Nie pokazałyśmy. To dzisiaj pokazujemy.
O.
Tak. Stwierdziłam, że nie będziemy nagrywać codziennie, bo po prostu u nas byłoby za nudno. Więc będzie taki jeden zbiorczy filmik. Raz na tydzień, powiedzmy. Tak, Nadusiu? O, jak się denerwuje. Kupiliśmy mu taki stojaczek i myślę, że fajne rozwiązanie, bo można zabaweczki różnego rodzaju poprzyczepiać. Chwila relaksu dla mamy, kawusia z ciasteczkiem, pychotka. Co Niunia układa? O, jak pięknie! No jestem pełna podziwu. Naduniu, naprawdę ślicznie ci to idzie. A nasz maluszek coś maludzi dzisiaj, tak? Czemu marudzę? Coś mi nie pasuje dzisiaj. Chciałby być cały czas noszony na rączkach, tak?
Mama.
Słucham.
O.
Pokaż króliczek. No to znajdź małego króliczka i marchewkę. Gdzie jest mały króliczek? No popatrz na puzelki.
Gdzie jest mały króliczek? A, wzięłaś myszkę. No dobrze. I co myszki jedzą, Nadusiu? Ser żółty? No pięknie. Słyszymy cię, rybko, słyszymy cię. Słyszymy cię głośno i wyraźnie. No, dobrze, Naduniu, to układaj. Pa, pa. Jak teraz ubierzemy misiaczki? Mhm. A może inną główkę damy misiowi? Zobacz. Może taką uśmiechniętą?
Nie.
Nie, ta ci się podoba? No to przebierz misia w inne ubranko. Dobrze. Zamówiłam Nadii taką ubierankę i uczymy się układać. No to misia przebierz, kochanie. Bardzo fajna zabawa i ma jeszcze jedną taką jakby pojedynczą z emocjami. Czyli misie mają różne minki. Smutną, wesołą, taką poważną minkę. A tutaj jest rodzinka. Tata miś, mama miś i dzidziuś miś. Tak? Stylówka podomkowa. I układamy.
Au.
Co tam się w nóżkę stało? A może mama ubrać jednego misia?
Tak.
Dobrze, to mama ubierze panią misię. Dobrze? Jaką by jej tu główkę założyć? Hmm, hmm. O, są dwie takie same głowy, nawet nie zauważyłam. O, mama ubierze, o może w takie coś. O, to są jakieś chyba wisienki.
To.
O, i nawet są budki takie same. Ojojoj, ale pięknie. Hmm, hmm, hmm. Dobrze, my się bawimy dalej. I wjechała ta układanka z emocjami. Nadunia ułożyła wesołą misię i teraz mama układa, tak, Naduniu? Czekaj, bo się wysypało. Teraz mama ułoży. Mama ułoży o taką delikatnie uśmiechniętą misię. Zaraz jej tu za- zawdziejemy coś. O, bluzeczka i jeszcze buciki. O, proszę bardzo. Jaka fajna uśmiechnięta.
Nie, nie.
Tutaj, tak? I dzień piąty i Nadunia dostała, tatuń otworzył rano z Nadią, więc mama nie zdążyła nagrać. To jest taka kołderka z poduszką dla laleczki. Jutro Nadunia na Mikołaja dostanie kołyskę. To będzie jak znalazł. Także taka piękna kołderka z poduszką. A takie dostałam piękne różyczki od męża. Bez okazji. I jak zwykle zaskakuje.
Żegnam się z Wami, kochani. To taki króciutki vlogmas z kilku dni. Nie patrzcie na mnie, wyglądam strasznie. A to przez te, yy, przez to, że chodzę w tych maseczkach i po prostu mnie od razu tutaj gdzieś wysypuje. Mam delikatnie jeszcze wilgotne włosy, zaraz je wysuszę. E, I tak jak Wam mówiłam wcześniej, no nie jestem w stanie nagrywać tych vlogów, vlogów codziennie, vlogmasów, więc będę Wam, jeżeli macie oczywiście ochotę, dajcie znać pod tym filmikiem, e, będę Wam wrzucać takie skrawki tego, co robimy w ciągu dnia, jakieś takie ciekawsze może momenty. Mm. I tak, mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba. Wrzu- będę Wam starała się wrzucać taki y, filmik raz w tygodniu. Choinki jeszcze nie mamy ubranej, ale już po weekendzie będziemy ubierać, bo teraz i ten wyjazd się skumulował i inne rzeczy, więc tak naprawdę nie było kiedy tego zrobić. Mieliśmy w planach też zamawiać nową choinkę taką na pniu, ale stwierdziliśmy, że miejsce się znajdzie i na tą, co mamy, więc, więc po prostu ubierzemy to, co mamy. Będę tak, wiecie, trochę zasłaniać, bo źle się czuję i nie lubię być bez makijażu. No i tak, kochani. I tak, tak zleciało szybko te kilka dni. Co, kochanie? Nadia się bawi, układa puzelki. Zgniotłaś pudełeczko, gwiazdko. Mhm. Także ja postaram Wam się to dzisiaj wrzucić i zaczniemy takiego jakby no... No, no wyjmij, kotuń, wyjmij! O, i już się udało wyjąć. I, I zaczniemy nowy vlogmas właśnie od Mikołaja. Jutro, dzisiaj w sumie wieczorem po południu jedziemy do dziadków e, i tam do kuzynek Nadii również, żeby jutro zawieźć prezenty od Mikołaja. Mm, także może coś mi się uda nagrać, ale nie obiecuję. No i jutro też wieczorkiem, jak wrócimy, wręczymy Nadii prezent od, od Mikołaja, w sensie od rodziców, bo pewnie jutro dostanie od cioci, od babci i od dziadka. Więc, więc pokażę Wam, jakie prezenciki Nadia dostała. I co? Dajcie znać, co Wy kupujecie swoim dzieciaczkom na Mikołaja i co kupujecie na święta. Może podpatrzę jeszcze jakieś prezenty dla innych, bo dla moich dzieciaczków już prezenty zrobione. Mm, muszę iść do fryzjera. Mam nadzieję, że moja fryzjerka przed świętami będzie miała chwilę, żeby coś z moim kolorem, odrostem zrobić. E, także tak. Widzę, że moja gwiazda wkłada rękę do pudełka po puzzlach i ma taką zabawę, że przekłada sobie z jednej rączki do drugiej. Do drugiej. Dobrze, a więc żegnam się z Wami. Zaglądajcie na Instagrama, bo tam jestem częściej. Wszystkie linki macie w opisie. Kciuki w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Buziaczki, pa pa!